Siemanko widzowie, z tej strony Meloniko. Ym, Po niedawnym e, aktywności e, znów będę mógł nagrywać dla Was filmiki. Ym, <clears throat> du- Długo teraz montuję moje filmy, więc chciałbym, żebyście to docenili i zostawili łapeczkę w górę oraz subika. E, Oczywiście Was nie zmuszam do tego. E, o- Ostatnio zacząłem pracować w moim nowym programie, więc no, może Wam się spodoba. Teraz będą może mocniejsze filmiki. Ym, To tak, dzisiaj będziemy sobie grać na m c kropka pika network kropka net. E, Ostatnio poznałem taki serwer. E, Teraz go razem z Wami przetestujemy. Wejdziemy sobie na P V P e, Practice. Practice P V P. No, mm, <laughs> więc zapraszam do odcinka. A, dobra widzowie, a, e, a więc pierwszym e, trybem, jakim będziemy tutaj grać, to będzie e, Per Fight. Nigdy na tym trybie nie grałem, a bardzo mnie to zaciekawiło właśnie, więc wejdziemy sobie, zobaczymy. Mm, no, pewnie fajne. Ym, czyli o co tu może... Bo ja się tak buduję na środek. Aha, tu on, on stracił życie po boku. Tylko y, nie zwracajcie uwagi, bo mam takiego teksturpaka, za chwilę sobie go zmienię. Bo tutaj są takie dziwne litery, wy tak widzicie, takie dziwne jakby były, chińskie. Mm, No za chwilę to będzie już normalne, bo tutaj normalnie są serduszka, tylko po prostu to się tak zbagowało i no, to taki teksturpak. To chyba chodzi o to, żeby się spychać z knokiem i można perłami? Tak, wygrałem. Dobra, no to lecimy do e, kolejnego trybu. E, Dobrze widzowie, a więc kolejnym trybem będzie Bed Fight. E, chyba to są po prostu Bed Warsy, no bo Bed Fight. No chyba Bed Warsy po prostu Practice. E, zobaczymy sobie, przetestujemy. E, z tego to wiem, to nie jest polski serwer. E, ale nie wiem do jakiego kraju. O, wyszedł. No to damy sobie Play Again. E, nie będę robił nawet cięcia. E, nie mamy dzisiaj żadnego sera w odcinku, e, więc no, może być ciekawie. Jeśli Wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście nie zmuszam Was do tego, ale no, bardzo bym chciał, żebym mógł jeszcze włożyć więcej pracy w te filmy. Bardzo by mi, by mi to miło było wtedy. Bo to nie jest na szczyt miarę moich możliwości. Jak zostawicie łapeczkę, no to wiecie, lepsze filmy i w ogóle. Bo to, to mnie motywuje, widzowie. Łapeczki wasze mnie dominują. Yy, no. Tak jak o, oczywiście też suby.
No to już chyba przegrałem. Nie jestem jakiś dobry w te, <laughs> jak widać. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Dobra, widzowie, teraz zobaczycie taki e, krótki odcinek, e, który będzie się składał tak z dwie minuty. Zobaczycie tam e, różne tryby, na których będę grał na tym serwerze, żeby wam to skrócić. Dobrze, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. E, Napiszcie, e, jeśli chcecie part dwa z tego serwera. Będziemy testować jeszcze wszystkie tryby, bo ich jest tu naprawdę, ale to naprawdę sporo. A jeszcze na lobby są mm, inne serwery trybów. Więc tak, e, piszcie w komentarzach, jeśli chcecie dalej ten serwer. No i piszcie też, na których serwerach mam grać. E, Może kiedyś zrobimy serię z Robloxem, z Fortnite'em, to się okaże. Na razie bardziej za Minecraftem podążam. <clears throat> Zostawcie łapkę i subika. To byłoby na tyle.